Klaus Szwab ostrzega przed globalnym cyberatakiem i przerwami w dostawie prądu. Przypadek czy zaplanowane działanie? W prezentowanym krótkim filmie Klaus Szwab, założyciel Światowego Forum Ekonomicznego, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku proroczo ostrzegał, kiedy ludzkość nie zdążyła jeszcze otrząsnąć się z pandemii COVID, która tak na marginesie też została zapowiedziana i przetestowana w symulacjach, przed bezpośrednim zagrożeniem globalnym cyberatakiem, który sparaliżuje krytyczną infrastrukturę, taką jak energetyka, transport i systemy opieki zdrowotnej. Połącz teraz kropki. Wyobraź sobie, jak świat zareaguje przy połączeniu tych zapowiadanych zjawisk w jednym czasie. Jego ostrzeżenia niepokojąco przypominają niedawną masową przerwę w dostawie prądu w Hiszpanii, Portugalii i niektórych częściach Francji dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, która pogrążyła miliony ludzi w ciemności i chaosie. Światowe Forum Ekonomiczne przeprowadziło wcześniej symulację Cyber Polygon, dokładnie odzwierciedlające ten scenariusz, podczas których Szwab podkreślił, że cyberzagrożenia stanowią większe zagrożenie niż nawet pandemia COVID dziewiętnaście. Czy to tylko przypadek, że aktualnie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku też jesteśmy ostrzegani w symulacjach przed kolejną pandemią, tym razem ptasiej grypy, a na dodatek następują masowe testowe wyłączenia prądu w całej Europie? Bardzo dziwnym zjawiskiem w ostatnim czasie stała się zaskakująca trafność, jeżeli chodzi o pandemię czy cyberataki, poprzedzane ćwiczeniami lub symulacjami przyszłych wydarzeń, które krótko potem faktycznie mają miejsce. Trzeba być niewidomym, aby nie dostrzec w tych przepowiedniach realizacji planu Agendy dwa tysiące trzydzieści.
Our reliance on digital services and infrastructure has exponentially increased due to the unprecedented connectivity which we have established now.
Nasze uzależnienie od usług cyfrowych i infrastruktury cyfrowej wzrosło wykładniczo w wyniku bezprecedensowego poziomu łączności, jaki obecnie osiągnęliśmy.
From the adoption of large-scale working from home arrangements to the use of cloud services, e-commerce, e-health, e-education.
Od wprowadzenia masowych modeli pracy zdalnej przez korzystanie z usług chmurowych, handlu elektronicznego, e-zdrowia i e-edukacji.
Many tech leaders have noted that within a couple of months, we achieved such advancement in digital transformation that would have taken otherwise two, maybe three, maybe even more years.
Wielu liderów branży technologicznej zauważa, że w ciągu zaledwie kilku miesięcy osiągnęliśmy taki poziom transformacji cyfrowej, który w innych okolicznościach zająłby dwa, być może trzy, a nawet więcej lat.
This paradigm shift to digital has made the role of cybersecurity as a global public good even more pronounced.
To przejście do świata cyfrowego sprawiło, że rola cyberbezpieczeństwa jako globalnego dobra publicznego stała się jeszcze bardziej wyraźna.
We all know, but still pay insufficient attention to the frightening scenario of a comprehensive cyber attack, which would bring to a complete halt to the power supply, transportation, hospital services, our society as a whole.
Wszyscy o tym wiemy. A mimo to wciąż poświęcamy zbyt mało uwagi przerażającemu scenariuszowi kompleksowego cyberataku, który mógłby całkowicie sparaliżować dostawy energii, transport, funkcjonowanie szpitali oraz nasze społeczeństwo jako całość.
The COVID nineteen crisis is seen in this respect as a small disturbance in comparison to a major cyber attack.
Kryzys związany z COVID dziewiętnaście byłby w tym kontekście postrzegany jedynie jako niewielkie zakłócenie w porównaniu z poważnym cyberatakiem.
Our existing fragmented global architecture is not fit anymore for purpose in the twenty-first century.
Nasza obecna rozdrobniona globalna architektura nie jest już dostosowana do realiów dwudziestego pierwszego wieku.
It's high time for a great reset.
To najwyższy czas na wielki reset.
Change is not happening.
Zmiana nie następuje sama, mamy wybór.
We have a choice to stay passive and see the negative trends unravel: inequality, polarization, nationalism, racism.
Możemy pozostać bierni i obserwować, jak negatywne trendy się nasilają. Nierówności, polaryzacja, nacjonalizm, rasizm.
If we do not stop those trends, will lead to a post-corona world that definitively is less sustainable, less equal, and much more fragile.
Jeśli nie powstrzymamy tych tendencji, doprowadzą nas do świata po pandemii koronawirusa, który, który z całą pewnością będzie mniej zrównoważony, mniej sprawiedliwy i znacznie bardziej kruchy.
On the other hand, we can instead use our time to reimagine our world and build a new social contract.
Z drugiej strony możemy wykorzystać ten moment, aby na nowo wyobrazić sobie nasz świat i zbudować nowy kontrakt społeczny.
We need a great reset that will shape a much more resilient system for the post-corona era.
Potrzebujemy wielkiego resetu, który ukształtuje znacznie bardziej odporny system na epokę po pandemii.